Jest zboostowany stworek dzisiaj. Jeszcze spróbuję jeden expik tutaj. Wchodzi do jaskinki. Te Twisted Poka są chyba zboostowane. Ognie się Twisted Poka i Dark Faun'y. Tego lota za bardzo nie ma. Żadnego ciekawego. Ale strasznie szybko padają. Kurde, tylko Dwarven Ring by się przydał. Czy ja mam Dwarven Ringa? Nie mam. Bez Dwarven Ringa się chyba tu biegać nie będzie dało. Bijają. Tutaj tylko nie wiem, czy tam ktoś siedzi. A ciekawe, ile XP to wyciągnę. Tutaj nie jest. A, bo tu questa się chyba robi.
Dobra, zobaczymy. Twisted Poki oddadzą. Kurde, ale upijają. Na pewno questa jakiegoś mieć z ten. No zaszedłem tylko sprawdzić na chwilę, jak tu ten. Jak tu właśnie będzie. Bo te Twisted Poki są boosted dzisiaj. A nie, mam Dwarven Ring. A nie, to Axo Ring. No właśnie. Myślałem, że mam wokół jakiegoś. No, a ja się zdążyłem tak stiltować. Po tym jak poszedłeś, zaczął mi właśnie net szwankować. Revenue Lava Lurkery biłem sobie z ludzkami z gildii. Dobrze, że z dekami, bo bym tam padł. Później kurde z 20 minut majstrowałem przy tym routerze, ale chyba wreszcie ten poprawiłem. Ja no muszę pojechać w poniedziałek sobie ten wyciągnąć światłowód, kupić światłowód. Chyba światłowód nie jest taki bardzo drogi, co? Powiercić sobie dziury i normalnie sobie kablem podczepić, bo kurde w tym tygodniu dwa razy padłem przez neta, jeszcze dzisiaj się tak styltowałem. Taki dobry humor miałem, że zaliczyłem te studia, te egzaminy.
Tak się wkurzyłem, tak się stiltowałem przez ten internet. Nie kurde, no mam ten 1000 megabajtów neta, to kurde, aż szkoda, żebym hotspota z telefonu stawiał. Chociaż no też dobrze hasa z tego, bo kiedyś właśnie grałem sobie w Lola na tym, normalnie na hotspocie, na kompie, w sensie z Wi-Fi, z telefonu, z netem. Spoko to hasało. A, to jest z telefonu normalnie 5G, przecież jest internet, to... O lol. To ci się nieźle przypłaciło. Czasami się ludzie właśnie pomylą, bo myślą, że to o za 50 GPS ten sprzedam czy coś, oj, kupię. A to się okazuje, że sprzedają. No to powodzonko, obyś złapał.
Slim Shady'ego. Normalnie. Kurde, no tego Dwarflinga trochę kłopotliwe czasami bywa to, że upijają, ale no, z podwójnym expem i lotem z tych chłopów nawet okej. Buggy, kurde, jak umie zawalić. A to jaki gagatek zjadł. Myślałem, że złapiesz, szczerze mówiąc. A ile zwyczajnie sałata kosztuje na markecie? Bo ja to nawet nie wiem. Mam Medicine Pouch pewno ze 2-3K, ale kurde, ta sałata też się dość rzadko trafia. Tego Medicine Poucha. 1 i 2 kk.
No, jak na takie gówno stworki, to mają nawet łupnięcie. Ciekawe, ile ich zabije przez Hunta. Bestiary. Food cake. Ale tu nie ma szans zrobić profitu. A półtorej kk expa. Nawet okej. No, dorzuciłem ogólnie godzinę czasu do licznika przez te problemy z netem. Misję wywaliło. Ma być do 21, ale posiedzę do tej 22. Widzowie coś poprzedłużają, ale...
Ale wood cape'ów. Dobrze, że nie uciekają, jak mają mało HP, bo wtedy by się ciężko to zrobiło, a tak to... Moment myślałem, że ten Shield of Corruption i on jej spadł.
To widzę, że żadnych itemków, to tylko chyba ten amulet i ten woodcape leci. Jest spoko, tylko tego Dwarven Ringa bym musiał wziąć. Zobaczę, ile tych do jaki wbiłem stworków na koniec. Już i tak 170 potków mi zostało i 280 strzałek. To chyba potki mi się skończyły strzałki. No spoko, 20 minut, 500 expa wbiłem. Ale bez tego, bez boosted kreaturki by się chyba tutaj średnio opłacało expić. Chociaż 750k razy 150%. Nie, to 1,2 miliona też bym miał w sumie expa na godzinę. Dobra, idę refilka zrobię. Mniej więcej wiem, jak to wygląda. Myślę, że z Dwarven Ringiem i zbieraniem jakby lota dopiero co jakby dwa kółka. A, jeszcze taki spellbook leci. Ej, wooden spellbook jeszcze tu leci. To wcale nie jest tak źle nawet z tym waste'em. Jak na to, że to obszarowe strzałki są.
No, klasyka, ja też tak czasami coś myślę, co tu robić, co ten i zamiast coś robić, cokolwiek, to się chodzę i kręcę. O kurde. W końcu nie wywalił. Wow, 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 wow. No dobra, bez tego, bez Dwarven Ringa to tu ciężko jest. Dziwne, że jeszcze nie padłem na jakimś incydencie. No i tu też incydent lagowy by mnie zabił, więc chyba jest spoko, bo nie było żadnego incydentu przycinki. Ja normalnie pijany wpadłem do dziury. No, a właśnie, ile tych stworków zabiłem przez 20 minut? 60 bugi, 150 Dark Faunów, 140 Twisted Poka. Po 1000 ich pewno trzeba zabić. No, to kurde, to w sumie ze 3 godzinki by trzeba było tu posiedzieć, żeby nabić bestiarkę na fauny i na poki, a na bugi to jeszcze więcej. Bugi, bugi. No i elegancko.